Otwierasz oczy cudownie, budzisz cały świat. Poranny dotyk, on zawsze działa dobrze na to bym ja.
Chcecie wyjść na dwór? Nie. Co? Gówno. O co ty się znowu obraziłaś? Mówiłam ci, żebyś tak głośno nie oddychała.
Ladies, I'm trying to do my work today. <laughs> Leave me alone type shift.
Shake your dress!
Ladies!
Nazywam się Papa Słoń, ale wszyscy mówią mi Mariusz. Mariuszu! Papa Słoniu!
K. Suck! R ends with raw. Starts with B, ends in B. Bob. Starts with F, ends in T. Fat. <laughs> Starts with G, ends in Y. Gay.
Cat has somehow found herself stuck inside a vending machine.
I'm the votes of my new TV.
You're a bad boy, aren't you?
Yes, mummy. Yes, mummy.
What's going on here? Timmy, empty out your pockets. Why? I know you have my nick, but I don't have your nick. Just do it! No, I'm not gonna do that. Miss Johnson? Yes, Jimmy? Can you empty out your pockets? Oh, did you lose something? I lost my vape. <gasps> Jimmy, you know that's not good for you, right? Miss Johnson, shut up. Go to the principal's office right now. Yo, he's just...
Warheads. Warheads. Nerds rope. Oh, Hunter got it.
I got
Hunter got it. Sour Patch Kids. Colson got it. Talkies. Hunter got it.
Alojzik, synku, powiedz mamusi, gdzie są te 2 złote. Mamusia nie będzie zła. Na pewno? No to kupiłem sobie batonika takiego czekoladowego i takiego dobrego, mamo. A ty kurwa kłamczuchu!
Hej! O nie, wykryła mnie, uciekam! Wracaj tu, gdzie idziesz? Na lekcję. Srekcję, najpierw buty. Słucham? Zmień buty! Przepraszam, I don't speak Polish. Buty!
Nocy wszystko może zdarzyć się.
Not that innocent. I'm not that innocent.
That better be true. If you screwed up, I'll sell your ass to a whorehouse. Stop making such dumbass comments and keep your smelly breath in your dirty mouth.
<gasps> There's hundreds!
Thousands, actually.
I don't believe it!
It's time to go to sleep. You have school tomorrow.
Come on, I don't want to.
Too bad, you have to.
Dad, yes it is. It's a prison going there. They feed us nasty food.
Your grades are terrible.
That's a thing.
Meh. Meh. Shut up and study. Meh.
What's up, Nicole? Jeffrey was just telling me how he wants to shove his face in your boobs. What?
What? Hey, I didn't say that.
Driving in my car right after a beer. Hey, that bump is shaped like a deer. DUI, how about you die? I'll go 100 miles in an hour. Little do you know, I filled up on gas. I'm a gear, you're fountain making ass. Pulverized as fuck with my fucking truck. It seems you're out of luck.
So are we invited?
To my friend's birthday party with all their close friends? No.
Oh.
Don't touch my child.
He's actually been here before, but everybody welcome Steven. Steven, do you want to say a few words to introduce yourself? Nobody mess with me. Oh! Man, what? Hey, what the frick wrong with him, shorty? Hey, I don't know, bro, but let me try to talk to him. Yo, Steven, bro, welcome to the school, bro. If you need anything, bro, don't be afraid to ask me, bro. I got you. Steven, I come in peace. What? What book is that? What you reading? What book is this? It's a Death Note. The what? Are you deaf? I said a Death Note. But the Death Note's not a book that you read, it's a book that you kill people with. Exactly.
W pierwszej grze waszym zadaniem będzie nie palić elektryka przez godzinę. Ty, no przecież banalne jest to zadanie.
Bim, bam, boom, napierdalam głową w stół.
All right, guys, so I brought you my box of fruit gushers as an appetizer while you wait.
Ooh, I have something gushing between my legs.
Nie chcę jechać na tą głupią wycieczkę! Ale zwiedzisz stare miasto, pójdzie się do muzeum.
Nuda!
Brianek, dziecko, proszę ciebie! Ja za tą wycieczkę zapłaciłam 500 zł!
Morduś we tu kurwa pojaraj, bo się nie najarałem.
Gruby, przecież paliłeś dopiero.
No i chuj, ale ja mam grube płuca.
Mózg też. Dzwonię do waszych matek, zapalenie pod szkołą.
Pani dzwoni, kurwa, ja z matką w domu gibony jaram.
What? We're flying to Philadelphia. Oh, hell no! That's oh, hell.
Are we enemies?
No.
Are we friends?
No.
Are we gay?
Yes.
Wstawaj leniwa ci, bo na autobus się spóźnisz. No już zapitalam kurwa, part drugi.
He copied, oh wow, and was a brat.
Zasrałem się w turbinie samolotu, a teraz grożą mi 3 lata w kolonii karnej o zaostrzonym rygorze.
Otwieracz powietrza mam. Po co ci to? Bo tu kurwi niesamowicie.
My friends have been saying I'm annoying. I don't know what to do.
Maybe stop being so fucking annoying. You had to book a therapy session to figure that out?
Kurwy. Pospolite polskie kurwy uliczne.
Sounds sticky.
Very sticky indeed.
Sounds
Bubble, you can't say that.
Ha i weźcie sobie podręczniki, bo w autokarze będziecie pisać notatki na temat przyrody czy tam chuj wie jakiego tematu.
No ty zjebie genetyczny.
Debilu, kurwa, ogarnij dupę, przecież nie wiedziałem, że ona naprawdę to powie.
Patrz, kurwa, proszę ja ciebie na drogę, a nie na mnie, jak do mnie mówisz! No ale kontakt workowy jest bardzo ważny! Wzrokowy, kurwa, jaki workowy, co my się, kurwa, mosznami będziemy stykać, kurwa!
Kurwa, co ty tu robisz? Przyszedłem se. Piąty raz dzisiaj. Serio, piąty? Ty swojej chaty nie masz? Wolę tu. Aha. Ciebie chyba pojebało.
Co?
Bo ja bibułę potrzebuję na jutro do szkoły.
Noż kurwa mać, wiesz, która jest godzina? Nie mogłeś mi wczoraj powiedzieć, że potrzebujesz bibułę do szkoły, tylko mnie budzisz o 1:30, że ty bibułę potrzebujesz. Ja ci teraz pójdę do sklepu i ją kupię.
Zapomniałem.
Trudno. Pójdziesz jutro do szkoły nieprzygotowany, dostaniesz jedynkę i się nauczysz.
Dobrze, przepraszam.
Wiecznie zmęczony, on najchętniej by się położył spać.
Driving in my car right after a beer. Hey, that bump is shaped like a deer. DUI, how about you die? I'll go 100 miles an hour.
Deshaun, did you steal that Faygo from the gas station?
Hell no!
You lying.
Okay, but only because I'm banned from Cash App.
We finna put you on house arrest.
Młody, co ty masz za buty? Po starym czy co?
No tak, fajne, nie?
Nie, bo parkiet rysują. Pała za nieprzygotowanie.
Stary, wiesz, jaki jest dzisiaj dzień?
Jaki?
Wale.
Walenie George'a!
Pojebało cię.
Language do you speak?
I speak Polish.
Say something in Polish and let me know what she's saying in the comments.
Ten Chińczyk cały czas do mnie podchodzi, chce mój numer telefonu, ja mu odmawiam, a ten znowu. No jest taki nachalny, że nie da się wytrzymać.
Oh my God, my Shayla. <laughs> My Shayla.
Why are you doing that? You're like dancing. What are you talking about, Sigma? No, no, do not call me that.
Ja pierdolę, co za wredne babsko, nawet se nie można godziny sprawdzić. A weź mi kurwa nic nie mów. Jedna ławka, czy ja wam przeszkadzam?
Tak, przeszkadzasz nam, Pipo.
Zamknij mordę i masz mnie kurwa słuchać.
A weź spierdalaj, mendo.
O ty mała pizdo, dostajesz 18 wiek bez możliwości poprawy.
Ja pierdolę, co za idiotka. Jeszcze większa debilka niż myślałam.
Co to ma być? Gówno szmato, nie interesuj się, bo kociej mordy dostaniesz. Dostajesz jedynkę, ja pierdolę, ale wy macie pojebane pomysły, żeby takie coś rysować.
Kurwa, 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 kurwa.
Ogłaszam stan wojenny w pisaniu wierszy.
No chyba tą pizdę cipa boli.
Kacper mokra dupa moją skos.
Nie.
W takim razie jedynka zaket.
No chyba ciebie dupa boli.
No i koleżna jedynka do kolekcji.
No i kolejna szurnięta zdziśka się znalazła, co uprawia te rytuały.
Mam nadzieję, że w Starbucksie mają jesienne kubki, bo inaczej to ja nie będę tego piła.
In honor of me hitting 6 million followers, my husband and I got a cake to try for the first time.
For the first time. I eat that cake every night.
Lucky. Before we try this obesifying cake, we have a candle. Lucky, will you put it in? Lucky!
Like you've never cared for a horse before. I need to blink, can't you see?
Co? Uwaga, za co? Rzucę gumy podczas lekcji? Mamo, ta pani to mnie linijką w palce uderzyła! I bardzo k***a dobrze!
Hola, querida clase. Comencemos la lección. Nie no, mamy teraz język dla ludzi z fiutem w mordzie.
Kurwa, zaraz spierdolę z tej lekcji do żabki. Ja też.
Dawid Deluluski, co to kurwa za gadanie? Za karę idziesz do odpowiedzi.
Szmata.
Yo, what's up?
Zabiorę cię na dziką plażę.
O ja pierdolę. A dobra, chuj, zatrzymam się, bo zawsze mam jakiś plan.
Dzień dobry, poproszę o prawo jazdy i dowód osobisty.
Proszę poczekać, gdzieś tu miałem. HWDP policji.
O ja pierdolę, a dobra, nie będę tego gówniarza gonił.
Haha, nie mogę uwierzyć, że znowu to zrobiłem. Patrz, co się będzie działo na benzynie. O, K, U, U, R, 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 W, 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 A, A.
Uważaj zakręt.
Don't point that gun in my face!
Ja pierdolę, jeszcze tego kurwa brakowało, żeby jakaś inna pizda przylazła, a znając nasze szczęście jest jeszcze gorsza od tej, co jest zawsze.
Dzień dobry śmierdziele, nazywam się Iwona Szmata i jestem na zastępstwie za panią od rosyjskiego. Normalnie uczę historii, więc zrobimy sobie mały teścik z historii.
Ty jesteś jakaś pierdolnięta jak.
Иди за меня, а? Я тебе сырнички по утрам буду готовить. Ну я.
Shut the fuck up!
Journey is usually the part that you remember anyways.
Can you believe this guy? He doesn't work, he doesn't cook, he doesn't clean, but he sure damn well waits at the table for dinner.
Get this. Let me get this straight, dumbass!
Run, nigga, run! Run, run, run!
Kurwa, już ciemno?
No ale ja będę robiła to, co ja będę chciała. No, ej, nie mówcie mi, ile mam dawać odżywki.
And I want you to make me a Krabby Patty!
Start digging in your butt, twin.
What? What?
Ja pierdolę!
Kurwa.
<clears throat> Co tam? Co ty powiedziałeś? Kurczę, ja nie jestem głuchy. Serio, kurczę powiedziałem. Ty myślisz, że jestem debilem? Nie. Powiedziałeś kurwa. Przesłyszało ci się. Która jest godzina? Druga w nocy. To do spania.
Kurwo! Ryj masz ty i twoje kurwy! Bękarty jebane!
Kurwa, wdepłem w gówno. Teraz pytanie, czy Tusk zmanipulował jakiegoś psa, żeby się tu wysrał, czy manipuluje moimi nogami?
Again, I am the devil from the Bible, so I don't know how well it's gonna work.
You motherfucker, you didn't let me finish!
Go ahead.
I have all this power in my hand.
Girl, what face card?
What face card?
This one.
This. Like that. Marriage. I'm saying that's marriage. Because if 2 plus 2 is 4, then what could go wrong?
Come on out. Ah, you gay.
Imię i nazwisko. A ile punktów za to będzie?
Proszę pani, a Michael ściąga.
Loczek, morda w kubeł, konfidencie jebany.
Co ja kurwa zrobiłem? Co ja kurwa zrobiłem źle? Chuju z...
Ale pachniesz, ładnie? Jak mój kibel dzisiaj rano. Że co?
Kurwa.
No ale co, posprzątał?
Skąd posprzątał? Minę zrobił jak kot srający na pustyni, kurwa. Numer pierdolony.
You actually like that show? It's trash!
Cała goła.
No, you're not gonna call me no bitch, because I'm not none of these I'm gonna whoop your ass.
He is hiding in plain sight.
This is a composite sketch of the suspect. Let's go to Detective Dunna at the scene of the crime.
Well, clearly whoever committed this crime is a very handsome man, but whoever drew this got the ears all wrong. They're way too big.
How do you know that?
Gut feeling.
How do you think the suspect targeted Jeff Falcons as his victim?
Probably because he deserved it. What? Nobody liked him when he was alive. Don't pretend to like him now.
Będę wam jak Sahara w lipcu.
Pizdą może być twój popierdolony ojciec zapierdalający po mleko, stara wieśniaro. Zamknij mordę, szmato.
Kurwa, nie gadać mi na lekcji, bo wam zaraz nogi z dupy powyrwam, jebane śmierdziuchy.
Brought the supplies, right? Yeah, for... You brought me here to cook crack? Yeah, what else is baking soda for?
Dobrze, to napiszemy sobie kartkóweczkę, a żebyś się kurwa udławił kutasem.
Our next contestant is Warren. He's six. Okay, so there's no more balloons, so go ahead and go.
Do you think Shadow is okay?
Yes, this is John, and he's going to be with us today in our classroom. Please show him some respect. Yo, bro, what the fuck is nigga doing, bro?
Yo, bro, shut up, bro.
Yo.
Shut up.
Bro, you hear him, though? Bro, he sound crazy as hell, bro. Bro, why you laughing, bro? Bro, you sound like a BO2 zombie, bro.
Swazman, what are you laughing at?
Nah, Mr. Johnson, I'm sorry.
What's funny?
He made a joke. He made a joke about something else. I'm not laughing.
Okay, do you...
Halo?
Co wam wyszło?
Mi wyszło, że jest zjebana psychicznie.
Mi wyszło, że jest kurwą i ma suchą pipę.
Obie odpowiedzi się zgadzają.
Obie marsz do dyrektora.
Pizza looks so delicious.
Ooh, I want some pizza! Give me some
Move, man! Move,
You double chin fat boy. <laughs>
What did you just say?
Double chin fat boy.
Shut your fucking mouth.
Yeah. Whoa, where'd this come from?
A co ty tam k***a zakrywasz? Tatuaż, mamo, ale to taki z gumy! Zobacz, ściera się! Co kurwa? Ty kryminalisto! Ale mamo! Przecież ty kurwa nigdy pracy nie znajdziesz! Taki leniwy jest!
Zapchlona stara prostacka kurwa! Czary mary kurwa mać, przestań już to w końcu grać, ty zjebie!
Ale się dowiedziałem, o kurwa.
Czy ty możesz mi wyjaśnić, dlaczego ciotka Gabriela aka Kaszka Jagodowa wyszła oburzona z naszego domu? No bo po prostu chciałam, żeby ona wyszła z mojego pokoju. Co mnie to interesuje? Masz teraz zejść na dół i ich przeprosić. Wolę kurwa iść do Menela i z nim żebrać o jedzenie albo pojechać do ciotki Eugeniorzaty. Znaczy o tym ostatnim zapomnij. Czyli co wybierasz? Dobra, ale tylko ciotkę przeproszę, ale tej pizdy nie przeproszę.
Co masz mi do powiedzenia?
Przepraszam.
Super, cieszę się, ale bardziej się będę cieszyć, jak przeprosisz Leonole.
Nigdy w życiu.
No to nie będziemy przyjeżdżać tutaj.
Wnusiu, co ty kurwa? Matko jedyna, karetkę! Mój wnuk to ćpun! Babciu! Teraz babcia, a wcześniej tego diabła po dupie całujesz!
Driving in my car right after a beer. Hey, that bump is shaped like a deer. DUI, how about you die? I'll go 100 miles an hour. Little do you know, I filled up on gas. I'm a kid, you're about to make an ass. Pulverize this fog with my fucking truck. It seems you're out of luck.
I got the memo.
Shut your bitch.
Burned into my memory. It lives up here. I can recite all the names if you want.
Jestem fagata sexy cipka spod konina dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać.
A przepraszam bardzo, co ty za pornosy mi tutaj śpiewasz?
Jakie kurwa pornosy, to jest hit tego lata.
Ty się kurwa ogarnij, ty mała prostytutko, bo
Rej kurwa.
Siema, dzisiaj będę płatnym zabójcą. Dzień dobry za spóźnienie, kurwy. Wszyscy na ziemię, to jest napad na wasze kurwa dziwki.
My name's Tyler, and I'm a mean sexual, which means I'm only attracted to girls who are mean. We even have our own flag.
Did you make a reservation?
No, I didn't know what you wanted.
Oh my God, how do you not know by now?
I'm sorry.
No dzień dobry pojeby, dzisiaj będę pytać na temat powstania bydgoskiego.
Co tak tu jebie jak z kibla?
O ja pierdolę, jak tutaj jebie.
Co tak tu jebie, jakby ktoś się zesrał? Aha, no tak. Przecież to ja się obsrałam, ponieważ wjebałam kebaba na ostrym cieście i teraz sram pod siebie.
Stary, weź uchyl okno, bo ja się zaraz otruję. Idź się kurwa umyj, bo jebiesz jak zdechły szczur.
Zaraz gówniarzu dostaniesz pizdę oraz uwaga zapyskowanie do nauczyciela, w którym roku Mieszko I obsrał koronę?
W 1961.
Kurwa mać, znowu źle. Za niedługo to będziesz rowy kopał zamiast spotykać się z tymi nieudacznikami.
No słuchaj, znalezione, nie kradzione. Ale super. A, jeszcze dycha, mamo! O kurwa, to jest moje, oddawaj! Nie kurwa, to jest moje, daj! No mama, no mówiłaś, że znalezione! Kłamałam! To co jest w domu, to jest moje i chuj!
Guys, I heard we were baking. Oh
A ty co robisz? Sprawdzam, czy skarpetka będzie pasować na chuja. Se do ucha kurwa wsadź.
Young blood, what you think? I think you gonna get all them ladies now, young blood. Oh hell no! I'm phone and game.
Take that motherfucking shit up front the hell no, boy. Oh hell no.
Don't touch me, bitch.
Yo, what are you watching?
Spider-Man No Way Home.
Oh, sweet. I just saw that in theaters a few weeks ago.
It's fire.
Right? Oh wait, here comes the part where Andrew Garfield and Tobey Maguire show up.
Dude, what the hell?
Co? Kocham cię. Okej, ja idę.
Osoba, do której dzwonisz, ma w tej chwili wyjebane.
What is this? My homework? What do you mean? Yeah, no, I can't do this. Get somebody else to do it. Here, take it back. Olivia! Mom, I don't understand any of this. Just give it a try.
Mam zadzwonić po twoich rodziców.
Rodzice nie odbiorą, bo są w pracy.
Ja już nie wiem, co mam z tobą zrobić.
Wypierdol mnie po prostu z tej jebanej budy.
Mogę cię wypierdolić, ale do szkoły z internatem.
First of all, I gotta wash the dishes, do the fucking laundry, and then fold them. Throw the trash out, vacuum the house, clean the bathroom. Like, Mom, do you also want me to clean the neighbor's house?
Chodzicie już do szkoły. Ile razy was mijam na korytarzu i nie usłyszę dzień dobry. Gdzie jest ta kultura osobista? Ale ja mówiłem dzisiaj pani dzień dobry na korytarzu, to pani mi nie odpowiedziała.
Tak? No ciekawe, bo ja nie słyszałam. Jak zwykle, kurwa. To umyj uszy, dziwko.
That fucking bird that I hate.
That fucking bird that I hate. That fucking bird that I hate.
That fucking bird that I hate.
Ale sama kurwa nie wiem, na co mam ochotę. Zamknij ryj,
Milion dolarów kurwa przelew. NBA, ale ten wers kosztował.
Wow! It's okay to be idiot, as long as you believe in people.
Guys, I said don't call me an idiot. Really hurts my feelings. That could have been anyone walking around in women's underwear, even me.
That'd be a whole different issue.
Dzisiaj mnie bolą sutki, a sutki mam 2, a 2 razy 10 równa się 20 odjąć 6 równa się 14, czyli numer 14 Sara Mięsna Dupa. Zapraszam do odpowiedzi.
Nie ma opcji, przecież ten temat jest trudniejszy niż nasze życie.
Yo, shut your bitch ass up.
Mamo, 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 ja idę do Nelly na noc.
Nie.
Aha, dlaczego?
No bo ostatnio dostałaś pizdę z matmy.
No kurwa, nie moja wina, że ta szmata robi co drugą lekcję niezapowiedziane kartkówki.
Red Bull gives you wings, it's the best thing ever.
And why are you drinking two at once as well?
Because one's for flavour and one's for energy, they bounce off each other. Like, I'll be bouncing off the fucking walls.
That's really
No, it makes you fucking fly, bro. It's the best thing ever, trust me.
You're having another one?
Yes, this is just a day in the life of a connoisseur. What do you think? Look at that, mate. That's one of my ops. That's a Red Bull off-brand. Come here, you. You're discriminating me.
Jack, Mate.
You're discriminating against me. Red Bull's where it's at. That's a pile of shit.
Nie. Boże święty, jakie ploty, nie wierzę.
Passing the phone to a girl that if I had to choose between hanging out with her and having my organs removed one by one, I choose the organs. I'm passing the phone to my best friend.